Szanowni Państwo, w tych trzydziestu pięciu trumnach, które za chwilę złożymy w Panteonie, spoczywają szczątki żołnierzy Rzeczypospolitej, żołnierzy niezłomnych, wyklętych. Długo trzeba było czekać, ponad sześćdziesiąt lat, aby można było ich pożegnać w ten najbardziej oczywisty i ludzki sposób, jakim jest pogrzeb i złożenie do grobu. Dzisiaj składamy im hołd za wierność i niezłomność. Zostali zamordowani. Oprawcy i komunistyczne władze chciały także skazać ich na całkowite zapomnienie, kryjąc ich ciała w bezimiennych dołach śmierci. Co więcej, starano się pohańbić ich nazwiska i wymazać pamięć o ich bohaterstwie. Mieli zostać zapomniani nawet przez swoich najbliższych, którzy bezskutecznie, a często narażając się na represje, chcieli poznać prawdę o ich losie i miejscu bezimiennego pochówku. Ojczyzną żołnierzy niezłomnych, wyklętych była Druga Rzeczypospolita, a później Polskie Państwo Podziemne. Należeli więc do pokolenia, dla którego odzyskana w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku niepodległość była wartością niemal mistyczną. Uznawano ją za skarb, którego należy bronić za wszelką cenę, nawet za cenę ofiary własnego życia. Nie pytali o geopolityczne racje, jałtańskie porozumienie wielkich mocarstw. Walczyli samotnie, by dać świadectwo niezbywalnych praw Polaków do samostanowienia. Był to heroizm najwyższej próby. Żołnierze niezłomni, wyklęci, zapłacili za służbę Rzeczypospolitej cenę życia. Jesteśmy świadomi, że mamy wobec nich wielki dług. Wiemy też, że bez ich ofiary nie moglibyśmy się cieszyć wolnością, którą odzyskaliśmy przed ćwierćwieczem. Są oni jednym z ogniw w łańcuchu pokoleń, które walczyły o niepodległą Polskę w minionym stuleciu. Dzisiaj dokładamy starań, by wniknąć w losy każdej z ofiar, by jeśli tylko będzie to możliwe, nikt nie pozostał bezimienny, by komunistyczny terror z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć nazwać, udokumentować i opisać ku przestrodze dla przyszłych pokoleń, by pamiętać i oddać hołd bohaterom. Dlatego tu jesteśmy.